Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gradania nad planszy i trochę robimy ten odcinek w ukłonie do forum gier planszowych, bo ktoś powiedział, że kurde, to jest taka gra, a o niej nikt nie robi recenzji. Tak, tak ktoś napisał.
No to będzie. Tak ktoś napisał.
Tak było, nie kłamie. Nie pamiętam kto, ale pozdrawiamy. Cześć w nasz, na, w naszym najnowszym odcinku o grze Hitster, czyli imprezowej grze roku dwa dwadzieścia cztery.
Imprezowa gra roku poprzedniego roku.
Będą mówić i windziarz.
Ciuniek? Istnieje niezerowa szansa, że windziarz zadławi się cukierkiem na kaszel, ale może to się nie stanie.
<laughs> Ja się, dobrze, powiem, co chciałem zrobić, bo stwierdziłem, że na początek byśmy puścili i tutaj jest, i, to, i teraz mój mózg zrobił coś takiego. Ten jingle Spotify'a i potem sobie przypomniałem, że jingle, który mam w głowie, to nie jest jingle Spotify'a, tylko zupełnie innej, niepowiązanej ze Spotify'em <laughs> rzeczy. Chciałem ci go nawet puścić. To nie będzie jingle Spotify'a, dlatego bym się zadławił. <clears throat> Gra Hitster została wydana na świecie przez firmę Jumbo, holenderską, taki słonik, raczej znaną z takich dupogierek marketowych.
Mhm. Mhm. Jestem gotów zaryzykować stwierdzenie, że to jest dupogierka marketowa.
Dobra, i z tego też robią fajne puzzle. Jak ktoś robi puzzle, to Jumbo firma robi puzzle. No i gra Hitster to jest gra, gra,
Timeline muzyka chciałeś powiedzieć?
yy, yy, nie wiem, czy tak mogę powiedzieć, gra, która jak sobie spojrzysz na Board Game Geeka, jest dwudziesta, jeżeli chodzi o Party Games, jest sześćset sześćdziesiąta w overallu i ma tylko według tego osiem wydań, co jest troszeczkę kłamstwem, dlatego że Hitster tam, gdzie Jumbo ma swoją dystrybucję, jest przynajmniej dystrybuowany przez ten partnera Jumbo w wersji angielskiej.
Mhm.
Ale w, u niektórych, w niektórych krajach powstały takie wersje jak wersja chociażby ta nasza polska, czyli no nie, właśnie ona...
Polskie przeboje. Nie, czekaj, bo to... A nie, dobrze, bo my mamy zwykłą wersję, ale mamy jeszcze jakąś z polską flagą na okładce.
No, to jest, to właśnie to jest ta wersja, która została pod Polskę, czyli część kart została z, z, zmiksowana i mamy polskie, e, polskie karty.
Aha, okej.
I na przykład tutaj ciekawostka, bo ja nie wiedziałem, wydawnictwo Jumbo, na przykład Hitster w Czechach jest tylko po angielsku.
Mm.
Nie ma, nie możesz tam posłuchać Wondraczkowej, czy tam Karola Guta, tak? Gota, jak on się nazywa? Gota, Karel Gota hitu.
Karel Gott. A jak nazywają się usta Karola, Karola Gotta? Karlowe Wary.
O, takie piękne miasto. To na jego cześć, tak? Karlowe Wary to chyba takie Cannes ichniejsze, nie? Czy Opole nasze? Takie...
Myślę Opole albo Sopot, tylko nie nad morzem.
Okej. E, więc Hitster tak naprawdę jest grą, która e, Zostaje, była jest sprzedawana, czy jest wydawana w wielu różnych krajach, ale w większości jest to ta wersja, yy, ta podstawowa, ta, w której są tylko hity yy, anglojęzyczne. Natomiast no, doczekał się on wielu właśnie takich, jak, jak wiemy, wielu takich wydań jak w Polsce, gdzie wydawca czy też dystrybutor stwierdził, kurde, no mamy Hitstera, no słabo sprzedawać polską wersję i nie mieć tam polskich utworów, tak?
Mhm.
No ale zaczniemy od tego, że e, mamy e, grę, którą nazwałeś Timeline Muzyczny.
Oczywiście. I to sprzecz... uważam się, że sprzeczanie, uważam, że sprzeczanie się z tą opinią <laughs> jest niezasadne i nie do obronienia, ale jednocześnie to nie jest tak, że to jest z mojej strony zarzut, bo ja mogłem trochę za bardzo konfrontacyjnie i złośliwie e, zabrzmieć na początku, ale uważam, że Hitster w tej formie, w jakiej został wydany, jest produktem ponadprzeciętnie przystępnym i ponadprzeciętnie udanym, z pewnymi wadami, do których później dojdziemy, ale no, gdyby w Polsce odkąd od niepamiętnych czasów, odkąd pamiętam w telewizji, odkąd pamiętam, w Polsce w telewizji leci jaka to melodia i
Odkąd pamiętam? No.
i gdyby nie to, że panu prowadzącemu się znudziło, znudziło i odszedł, to byłby drugim obok Tadeusza Sznuka najczęściej, najdłużej <laughs> prowadzącym program w polskiej telewizji. I no ten...
A kto, komu się znudziło?
I teraz mi wyleciało z głowy, jak się nazywał pan prowadzący jaką to melodię, który niegdyś grał w musicalu Metro i nie przypomnę sobie. Śpiewający aktor.
Janowski.
Janowski, tak. No, więc on już nie prowadzi. A tak stanąłby na podium razem z, ze Sznukiem i z Jaworowicz jako legenda telewizji, ale musiał odejść. No, mniejsza.
Naprawdę?
No.
Kurde, wydawało mi się, że on dalej prowadzi to.
Nie, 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 nie. Ter...
Naprawdę nie?
Nie. Przez chwilę nawet Norbi chyba prowadził.
Po kilku latach przerwy do programu powraca Robert Janowski, znany piosenkarz i prezenter telewizyjny.
Wrócił? No, ja też nie mam.
Nie mam telewizji, <laughs> więc jestem w stanie uwierzyć w wszystko, co powiesz, ale wydaje mi się, że tam było tak, że był moment, kiedy on odszedł, ale już powrócił z powrotem i w Trójca Sznuk Janowski, ten od Familiady, ten Strasburger dalej funkcjonuje.
No.
Jeszcze tylko brakuje mi właśnie Pi- Wojciecha Pijanowskiego, żeby koło Fortuny prowadził i wiesz, i mówił o tym, jak on te gry wszystkie robił.
No tak, ale pijesz trochę do tego, że mam taką kulturę, w ogóle my, my jako te czasy ogólnie mamy kulturę, w której ta muzyka się pojawia wszędzie.
Mhm.
Mówisz o tej jaka to melodia, spoko. Można powiedzieć też o wielu show, które bazują tylko na wykonach muzycznych, czy twoja twarz brzmi znajomo, gdzieś puszcza się jakieś tam znane piosenki.
Nawet Rudi Schubert miał program kiedyś.
Rudi Schubert, te śpiewające fortepiany, yy, quizy w ogóle właśnie, czy, czy quizy, czy wszelkiego rodzaju show, w których śpiewa się te wszystkie melodie, pseudo karaoke, była taka jakaś tam Polska da się lubić, coś takiego na, na dwójce, co prowadziła ta dziewczyna, co, co w reklamie Playa funkcjonowała i tam śpiewali dużo piosenek i trzeba było powiedzieć, jakie są dalsze słowa.
Śpiewające fortepiany. Mhm.
To wszystko pokazuje jakby na tym, że ludzie lubią słuchać piosenek i lubią jakby, no lubią słuchać piosenek, no nie, nie oszukujmy się, muzyka jakby e, towarzyszy nam wszędzie praktycznie. No i, i ten, to, to, to twoje, to twoje yy, porównanie do tej jakiej to melodii, no Hitster yy, bazuje na takim sentymencie, a ja wiem, co to jest trochę, nie?
O, tylko że to wiem, co to jest, jest tutaj wisienką na torcie, bo to wcale nie jest gra w rozpoznawanie utworów, bo teoretycznie można w nią grać nie znając tych utworów, bo celem gry jest umieszczanie utworów na osi czasu. To znaczy na początku dostajemy jedną kartę z jakimś utworem i jakąś datą, później otrzymujemy drugą kartę, na której jest jakiś utwór, który sobie odsłuchujemy i o tym za moment, bo to jest najciekawsze w tym pudełku według mnie. Otrzymujemy drugi utwór, który sobie odsłuchujemy <clears throat> i mamy ten utwór umieścić w naszej prywatnej osi czasu, czy on jest po tym pierwszym utworze, czy przed nim. I im więcej utworów uszeregujemy, tym każde kolejne wciśnięcie jest trudniejsze, bo zawężają nam się te okienka czasu. I ja nie muszę znać całej muzyki w historii, żeby słysząc syntezator i klawisze pomyśleć sobie, to są chyba osiemdziesiąte. Ale z drugiej strony to może być nawiązanie postmodernist- postmodernistyczne nawiązanie do osiemdziesiątych. I dzieją się z tego śmieszne rzeczy, śmieszne pomyłki później i zawsze jest jakiś cwaniak przy stole, który powie, ha, a ja wiem, co to jest za utwór i poda wszystko w nim, ale szkoda, że nie była twoja tura i nie dostaniesz za to dodatkowego punktu, no ale mniejsza. Jest to definicyjnie najbardziej imprezowa ze wszystkich wersji timeline'ów, ponieważ
O tak, tam miał sporo tych różnych yy, yy, edycji, yy, pomysłów na siebie, ale dalej on był mocno wiedzowy.
on był mocno wiedzowy, bo wiedziałeś lub nie wiedziałeś i tyle. I może...
Co było dla mnie killerem tej gry, bo ja na przykład nie potrafię w daty, absolutnie, jestem słaby z historii.
I może...
I pamiętam, że jak graliśmy tego Templana, to miałem takiego, kurde, no jeżeli ktokolwiek ma jakąkolwiek wyższą wiedzę niż ja, no nie mam opcji mniej więcej sobie coś obstawić, jak nie masz pojęcia o niczym.
Jest to argument, który można podnieść również w przypadku Hitstera i na przykład podniósł go nasz kolega Ink, z którym udało mi się w to zagrać i on bardzo niechętnie do tej gry siadał, bo stwierdzał, że on nie słucha muzyki, on nic nie wie i zagrał dla towarzystwa, że tak powiem.
I co? Ale szło mu jakoś czy nic w ogóle?
Tak średnio.
Okej, bo tutaj ciekawostka. No dobra, ale powiedzmy może, dobra, to potem powiemy sobie trochę ciekawostek, nie?
Sytuacja była taka, że w momencie, kiedy z głośnika poleciało A C D C Thunderstruck i ja byłem w stanie wskazać rok, to Ink stwierdził, to nie mam sensu, żebym ja w to <laughs> grał.
Mhm. Okej, ale to, dobra, no dobrze. E, no tak, Hitster jakby bazuje na tym, że, że mamy ułożyte dziesięć kart, to tak już o tym powiedziałeś. E, dostajemy tam takie żetony, to powiedzmy jeszcze o tej mechanice do końca. Dostajemy takie dwa żetony. E, żetony w zależności od tego, w jaką wersję gramy, tam jest poziom podstawowy, e, zaawansowany i tam poziom średni. Ale ogólnie żetony służą do tego, że mogą nam troszeczkę pomóc tę grę wygrać, bo podczas swojej tury mogę oddać jeden żeton, żeby zignorować piosenkę i zagrać sobie drugą.
Za dwa żetony ignorujesz, za, za jeden żeton jest kradnięcie próby zgadywania, bo nie ma tutaj przyjmowania pytań per se, ale jeśli któryś z graczy umieści kartę w swojej osi czasu i ja widzę, że to jest ewidentnie błędne, to w tym momencie mogę wydać żeton, żeby przechwycić tak jakby i powiedzieć mu nie, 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 to powinno być w tym innym miejscu.
Za dwa żetony tak, za dwa żetony ignoruję. W jakimś miejscu? Mhm. Ale to ważne, tutaj taka bardzo mocna gwiazdka, to powinno być w tym miejscu, czyli nie mogę powiedzieć, że to jest źle położone, tylko jeszcze muszę wskazać, gdzie to ma być położone.
Tak, bo krytykować to każdy może.
Tak jest. Znaczy, no to masz pięćdziesiąt pięćdziesiąt procent szans, że trafisz, że to było gdzie indziej, tak? Że to jest później na przykład, tak?
No chyba, że, <laughs> chyba, że jest już dziewięć kart, to trochę trudniej.
No tak, ale to, to no, no nie, ale chodzi mi o to, że jeżeli ktoś położy, nie wiem, dwa tysiące pierwszy i położy po lewej stronie, a ty powiesz po prawej stronie, to, to za mało, tak?
Mhm.
To, to niewiele. No i bardzo fajne jest to, że można, jak ma się trzy żetony Hitster, można powiedzieć, że po prostu bierzemy pierwszą kartę, która jest na wierzchu talii i bez słuchania jej odwracamy ją, umieszczamy ją w odpowiednim miejscu. No ale zadacie sobie pytanie, ale jak to trzy żetony Hitster, skoro zaczynam z dwiema, dwoma żetonami Hitster? No, że zaczynam z dwoma żetonami Hitster, dlatego że w tej grze w momencie, kiedy umieszczę kartę na stole i mówię, że to jest gdzieś tu albo gdzieś tam, to mogę przed jej odwróceniem podać artystę oraz nazwę, tytuł wykonywanego utworu i w ten sposób zdobyć jeden żeton dodatkowy, który pozwala mi tą pulę swoją powiększyć.
I znowu nie można być cwaniakiem i przechwytywać, tylko karty w swojej turze mogę zgadywać w ten sposób. Jeśli w czyjejś innej turze powiem, że no ja wiem, kto jest autorem i jaki jest tytuł, no to tylko zyskuję chwałę tutaj w towarzystwie i uznanie, ale punktów za to nie mam.
Tak jest. Jest tam jeszcze taki limit, który, na którego ja jeszcze nie wiedziałem, że może maksymalnie mieć pięć żetonów Hitster, więc trzeba je później wydawać albo robić coś z nimi.
Mhm.
No i można zrobić różne poziomy. Poziom ten zaawansowany mówi o tym, że nie tylko musisz umieścić kartę, ale jednocześnie podać tytuł wykonawcy oraz utworu, a ten poziom już taki najbardziej kozacki to jest taki, że musisz podać jeszcze rok. Nie tylko muszę ją umieścić, ale odwrócić i powiedzieć tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci na przykład y, tego utworu.
Mhm.
Co już jest znaczy dla takich graczy, którzy albo świetnie znają się na muzyce, albo świetnie zapoznali się z tymi kartami i wiedzą, co tam na nich się znajduje.
O, i bardzo płynnie możemy przejść teraz do tego, jaka ta gra jest regrywalna.
Mam pewnie inne troszeczkę mniemanie o tej grze niż ty, dlatego że tak jak każda gra, w której mamy karty z datami, można się tej gry nauczyć i, i każda kolejna, każda kolejny odsłuch, każdy kolejny odwrócenie tej karty będzie powodowało to, że okej, ja już wiem, okej, ja się już tego nauczyłem.
Mhm.
I problem każdej gry, której są, jest zamknięta pula kart, które, na których są jakieś informacje, które są faktami i z nimi się nie dyskutuje, tak?
Mhm. To, to ja to doprecyzuję, bo według mnie to jest pewien problem i w skrajnym przypadku mógłbym to nazwać, że jest to e, gra jednorazówka, że jak przejdziemy przez całą talię, to już to drugie przejście przez tę talię nie będzie tak ciekawe i nie będzie dawało tyle radości. Ale zostawię sobie tutaj e, taki margines błędu, że jeśli gralibyśmy w to w stałym towarzystwie, to to nie boli tak bardzo jak granie z nowymi ludźmi. To znaczy, jeśli my przeszliśmy we dwóch całą talię i dołączamy sobie później trzecią, czwartą osobę, którą, które powiedzmy, że są, wiesz, takim statystycznym Polakiem słuchającym muzyki, a nie e, psychofanem, to my będziemy mieli nad nimi przewagę z samego faktu tego, że wiemy, jakie piosenki są w środku.
Mhm.
I nie musimy pamiętać dokładnie ich dat, ale coś tam nam... Sam fakt tego, że nam już coś kołacze z tego utworu, którego nikt nie poznaje i jest z dodatku hiszpańskie przeboje radiowe, pozdrawiam Tomek, to, no to, no to tak to właśnie wygląda. To jest, to jest coś, czego nauczyło mnie granie w Time's Upa, gdzie od pewnego momentu grając w mojego Time's Upa z nowymi ludźmi słyszałem oburzenie ze strony tych nowych osób, że nie, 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 to ewidentnie widać, że wy już wiecie, co jest w tej talii i to nie ma sensu.
Co, a o czym mówicie, tak?
Tak.
Okej. No, no tak, to jest ten problem. Ja z tym problemem walczę w ten sposób, że po pierwsze... E, nie, po pierwsze jak gram, na przykład po tym jak graliśmy tam, przecież grałem z wami, grałem z, bardzo dużo grałem z moją rodziną, moje dzieci bardzo to lubią.
Kupujesz cały czas nowe dodatki.
Im się podoba słuchanie muzyki, odkrywanie w ogóle muzyki, to było chyba najfajniejsze, że wiele kawałków Gabrysia mówi, o kurde, ale to jest fajne, a weź to na playlistę na Spotify'u, żebyśmy sobie słuchali i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. O! Chcesz usłyszeć pseudofilozoficzne określenie, czym ta gra jest lepsza od timeline'a? Bo w timeline'ie obcujesz z faktami historycznymi,
Które nic ci nie mówią. <laughs>
E, obcujesz z graficzną i tekstową reprezentacją tych wydarzeń e, historycznych na karcie, więc widzisz na przykład odkrycie mikroskopu, wynalezienie mikroskopu i widzisz ilustrację, widzisz nazwę karty, a w Hitsterze bezpośrednio e, obcujesz z treścią, z tym tworem, który...
Mhm. Znaczy na pewno, no to, to też fajna jest mnemotechnika tutaj, nie? Czyli słuch i słuchanie i zapamiętywanie, tak?
Tak, chodzi, chodzi o to, że wiesz, nie ma tego oddzielenia, nie, nie patrzysz na ilus- na okładkę płyty, tylko, tylko doświadczasz tego, o czym jest gra.
No tak, no tak. Patrzysz, patrzysz, patrzysz na to, o czym mówisz, tak? Więc w moim przypadku, ponieważ dużo razy zagrałem, dużo zagrałem razy z rodziną, potem mieliśmy fajne takie granie, jak przyjechał mój brat i moi rodzice na, na święta i graliśmy właśnie wielopokoleniowo, gdzie moja mama najpierw powiedziała, że nie będzie grała, ona się na muzyce nie zna, a później zawodziła tu z moim tatą jakieś kawałki czterdziestolatek czy, czy cokolwiek innego tam z Zbigniewa Wodeckiego i, i śpiewały z moją córką i, i trochę z, przerodziło się to nie tylko w samo granie, ale też jakby właśnie podśpiewanie sobie. To w moim przypadku było to zawsze tak, że po pierwsze na początku po prostu brałem kolejne jakby części, części deku, czyli nie powtarzałem sobie, a,
No tak, talię przetasowujemy dopiero po przejściu całej talii.
a później dopiero bawiłem się właśnie przetasowywanie. I naj, naj, najbardziej to widzę u mojej córki, która bardzo szybko nauczyła się oczywiście tytułów i tak dalej.
Mhm.
No zmienne jest to, że, że zmienia się ten, ta, ta linia czasu, tak, czyli w innym układzie, nie wiem, no ostatnio grałem partię, w którym tak wyszło, że praktycznie jeden gościu miał wszystkie karty między siedemdziesiątym piątym a dziewięćdziesiątym.
Mhm.
I to był dramat.
I gitara elektry- kolejna gitara elektryczna na soundtracku.
Albo kolejny start jak Bee Gees i masz takie okej, nie, <laughs> dobra, albo Surfing U S A i masz takie, no dobra, to ja znam taką skoczną muzykę.
O nie.
Ja oczywiście, tak jak powiedziałeś, e, ostatnio kupiłem w Niemczech dwa dodatki. Jeden nazywa się Bayern, e, Radio Bayern, czyli największe hity Radia Bayern, z obawą ogromną, że tam będą niemieckie hity. Na szczęście na razie z tego, co zagrałem, były tylko dwie piosenki niemieckie, z czego jedną znałem, więc nie ma co się... To był faktycznie hit i w Polsce z lat osiemdziesiątych. A druga, która bardzo mi się podoba, to jest ta soundtracki i muzyka filmowa, z którą jest, z którym jest jedyny mankament taki, że i tutaj też o tym trzeba powiedzieć, że żeby grać w Hitstera, trzeba mieć aplikację Spotify i połączyć ją ze sobą.
To, to, to jest już mój klimat.
I to też jest zaskakujące, bo myślałem, że te Q R kody można po prostu czytać Spotify'em. Niestety trzeba mieć aplikację Hitstera, żeby te kody czytać, żeby połączyć się ze Spotify, czyli pewnie jakoś tak jest, że on wysyła po prostu impuls jakiś tam do, do Spotify'a, bo Spotify też czyta Q R kody.
Mhm. Tak, ale to chodzi chyba o zamaskowanie tytułu, żeby nie wyskoczył ci na ekranie.
Nie, nie, chodzi mi o to, chodzi mi o to, że myślałem, że Spotify'em też mogę czytać Q R koda, a Spotify'em nie da się Q R koda przeczytać.
Mhm.
Ten Q R kod przez aplikację Spotify'a nie działa.
No okej.
Więc Hitster jakby połączony jest ze Spotify'em w ten sposób, że po prostu informuje Spotify'a, co ma, co ma zagrać. I teraz, i teraz chciałem właśnie powiedzieć dwie rzeczy.
Okay. No dobra.
Jak ma się wersję premium, to kawałek nie widać go na telefonie, czyli jakby możemy trzymać telefon ekranem do góry i kawałek będzie leciał zawsze od początku. Czyli w przypadku muzyki filmowej bardzo często może być to jakieś, nie wiem, dwa, dwie nuty, które będą grane przez dłuższy czas, bo się dosyć długo kawałek roz, rozpędza.
No i pano, panowie w końcu się rozkręci.
Natomiast jak się ma zwykłego Spotify'a, to kawałek jest spuszczany w randomowym momencie losowym, ale w środku.
Hmm.
Przez co od razu jest często yy, miód, znaczy miód, no, no sedno, bo bardzo często, nie wiem, na przykład grając z córką mówię, ona mówi, że nie wie co za piosenka, ale słyszała ją, słyszała ją i ja mówię, poczekaj do refrenu, tam być może ci podpowiedzą, mówiąc, że okej, tam pewnie padną słowa po prostu ty- tytułowe, albo będziesz miała jakąś do tego podpowiedź. I z jednej strony podoba mi się granie na, na tej wersji premium, bo nie muszę się bawić z tym telefonem, tylko skanuję, kładę i on sobie leży i, i leci ta muzyczka. Z drugiej strony, nie mając Spotify'a premium, y, y, jest fajnie, bo nie musisz czekać, aż się coś tam rozkręci, a bardzo często to rozkręcanie trwa długo i się słucha, słucha, słucha. Plus gra sama w sobie nie mówi, że nie możesz przesłuchać całego utworu.
Mhm.
To, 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 to pewnie ja bym, jakbym miał się bawić właśnie tymi stopniami, to bym powiedział trzydzieści sekund, dwadzieścia sekund i nie wiem, i dziesięć sekund i, i próbuj.
No, tylko wtedy musiałyby być powycinane, wyedytowane fragmenty, żeby to, wiesz, było tak, zuniformizowane.
Żeby te dziesięć sekund było w jakiś sposób, tak, no informacyjne, tak? Dokładnie.
Ale właśnie, Q R kody i Spotify to jest dla mnie najciekawszy pomysł w tym projekcie, to znaczy, że udało się obejść. W tej grze tak naprawdę nie ma piosenek, są tylko linki do piosenek, co znaczy, że nie musimy płacić żadnych licencyjnych kosztów ponosić. Jest to pomysł tak błyskotliwy, że
Nie wiem, szczerze powiedziawszy nie wiem, bo y, mnie bardzo mocno zastanawiało to i zadawaliśmy sobie to pytanie, w jakim cudem na tym pudełku nie ma napisane, że jest jakiekolwiek powiązanie ze Spotify'em.
no po to masz aplikację.
W pudełku nie ma też instrukcji.
Mhm.
Nie ma nic na pudełku, że musisz mieć Spotify'a. E, no bo założono, że no jak nie masz Spotify'a, znaczy premium, to nie, to po prostu sobie ściągniesz aplikację Spotify po prostu, nie zapłacisz za pieniądze, pieniędzy za to, że będzie to premium i dalej będziesz mógł w tę grę grać.
To nie słuchasz muzyki?
Eee, no i tak to, tak to wygląda, tak.
Mhm.
Więc jest to taka dosyć duża ciekawostka. Z rzeczy, które warto powiedzieć, to jest to, że e, są błędy na kartach, to znaczy e, ja spotkałem się już z kilkoma kartami, które albo puszczają remix, e, czyli
A, zamiast to, a na karcie jest tytuł oryginału.
a na, a na, na tytuł, tytuł z oryginału, na przykład piosenka Demono jest to absolutnym remixem, a, a jest umiejscowiona w, w latach osiemdziesiątych.
E, chciałem też, bo ostatnio słyszałem te plotki, że tam jest strasznie dużo disco polo. No nie ma dużo disco polo, bo jeżeli mam tam trzysta kart i na trzystu kartach y, na razie widziałem trzy karty disco polo, tak stricte disco polo, czyli wiem, że ten zespół jest disco polowy i ten artysta jest disco polowy. E, są tam y, kawałki disco, ale to nie jest disco polo. To dalej uważam, że na trzysta kart trzy karty to nie jest to prze...
Ale ty, ale ty znasz szczęście Spidera, on po prostu trafił je wszystkie naraz.
To nie on właśnie, tylko koleżanka jego trafiła wszystkie trzy i to było strasznie disco polowe. Tak nam kolega powiedział, że jest tam bardzo dużo disco polo. Jeżeli chodzi o zawartość tej polskiej wersji, no naprawdę tam jest muzyka bardzo zróżnicowana. Tam są hity, szlagiery nawet z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych.
Mhm.
Eee, I, i, I ja się obawiałem, że wiesz, to będzie takie Radio S K R M F, czyli takie, wiesz, hity, które absolutnie nie potrafisz odróżnić jednego od drugiego, ale tutaj jednak
A wydaje się, że jest po prostu wszystko.
tak, wydaje się, że jest wszystko i wydaje się, że jednak też
O nie, przepraszam. To bo tam <laughs> miłośni- miłośników y, ciężkiego heavy metalu z płytami, y, z których nie da się odczytać tytułów zespołów, to raczej tu nie będzie.
nie będzie. Są bardziej hity gigantów rocka, tak bym powiedział, czyli mamy tam jakiś tak, będzie jakiś A C D C, będzie, będzie jakiś Iron Maiden, yy, tego typu rzeczy.
Mhm. Czyli może nie S K, ale raczej trójka.
Natomiast, nie wiem czy wiesz, ale jest oczywiście Hitster Rock.
O.
Jest to edycja bardzo specjalna, bo sprzedawana jest tylko w krajach skandynawskich, czyli w Szwecji, Danii, Norwegii i Finlandii. I jest to tylko na tamten rynek. Oczywiście grałem w tę, w tę wersję. Co jest zaskakujące, ta wersja ma karty nie kwadratowe, ale normalne, prostokątne.
Mhm.
No i bawiłem się setnie. Bawiłem się setnie, bo grałem z wszystkimi ludźmi, których nikt nie słuchał takiej muzyki i tylko ja i pan Hiszpan byliśmy starymi metalowco, rockowcami i mieliśmy mega ubaw, jak oni próbowali wymyśleć nazwy zespołów, albo wkładać je gdzieś tam, albo mówić, jakie będą teksty piosenek. Przewagę miał pan z Wielkiej Brytanii, bo mówi, że on nie zna tych kawałków, ale śpiewał prawie każdy, na zasadzie, <laughs> że wiesz, że osłuchany, osłuchany w radio i śpiewał prawie każdy. Więc no jest ta wersja, nie wiem, czy ona będzie puszczana na jakieś inne kraje, ale grałem w taką wersję. Tak jak wspomniałeś, jest wersja z hiszpańskimi hitami, jest wersja Wielko- Wielkiej Brytanii, nazywa się Summer Party i jest tam tylko takie, wiecie, hity.
Mhm. To jest S K.
Ale to takie, co wiesz, to były tylko w tym roku i to, i wiesz, band jednego, jednego zespołu albo, albo na tej płycie tylko ten jeden kawałek był wypromowany i to wszystko.
Mhm.
Eee, z tego co wiem, jest jeszcze wersja bingo, gdzie musisz sobie, y, są kolory i kolorami jak zgadujesz, to musisz sobie je w jakiś tam sposób wkładać.
Mhm.
Są niemieckie szlagiery i tego się baliśmy, bo tam powiedzieli, że tam jest jodłowanie, tam już są takie mega niemieckie, niemieckie rzeczy, więc tam było to Raczej stwierdziliśmy, że tego nie będziemy kupować, bo za dużo ryzyko, że dużo kart będzie po prostu nie w, Pols- w Polsce niegrywalnych.
Niegrywalnych.
E, Także, także tak. Z wad i zalet tej gry. E, Zaleta, ona jest przy, bardzo przystępna cenowo, mimo tam, ja chyba widziałem nawet po pięćdziesiąt cztery złote, czy jakoś tak, więc ona jest bardzo przystępna cenowo.
Mhm.
Zaletą jest to, że mam wrażenie, że może bawić praktycznie każdy wiek. Jak ja wam powiedziałem, no ostatnio graliśmy, rozstrzał wiekowy był osiem do siedemdziesięciu pięciu, byli dwudziestolatkowie, byli czterdziestolatkowie, i pięćdziesięciolatkowie, i dwunastolatkowie i wszyscy się świetnie przy tej grze bawili. E, wszyscy fajnie słuchają muzyki, więc wszyscy to jakby bardzo to było pozytywne, lubili, lubią, widzę, że ludzie się po prostu przy tym bawią. E, nie musisz mieć ogrania w grach, żeby grać w Hitstera, więc to są ogromne plusy.
No nie.
Mankamentem może być to, co przede wszystkim już wskazaliśmy. Ta gra może się ograć, więc może warto czasami ją odłożyć na, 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 na kominek.
No i, i istnieje też szansa, że traficie na kogoś, kto po prostu nie lubi muzyki.
Istnieje taka szansa. I teraz wracając do tego. Grałem właśnie z gościem, który powiedział od razu, nie słucham muzyki. I autentycznie widać było, że ten gościu nie słucha muzyki.
Mhm.
E, bo puszcza, puszcza, przy puszczaniu naprawdę, nie wiem, Beatlesów i masz takie, no już Beatlesów to chyba powinieneś znać. A wi- widziałeś ciemność w oczach.
No i to jest ta sytuacja, w której gra, która powinna łączyć, raczej pokazuje palcem tego człowieka i mówi, jesteś inny.
Dzieli. E, tak. E, natomiast muszę przyznać, że on grał i nie, nie poszło mu najgorzej. Oczywiście nie wygrał, ale w jakiś tam sposób potrafił powiedzieć, chyba to będzie wcześniej niż to, tak?
Mhm. Mhm.
Ale jeżeli chodzi o wykonawców, absolutnie, no widać było, że nic nie, nie, nie wchodzi. E, I spytałem się na, na, na koniec, jak się grało i powiedział, że no nie bawiło go to tylko dlatego, że nie mógł w pełni uczestniczyć w rozgrywce, tak?
Mhm.
Czyli, że on po prostu nie zna artystów, więc nie miał szans zdobywać tych, tych żetonów Hitstera, a przez to, że, że ich nie znał, to samo układanie kart nie sprawiało mu radości, tak? E, tak jak ci mówiłem też, mam znajomego, który gra w to, nie wiem, bardzo to dużo gra i on wprowadza różnego rodzaju modyfikacje. Fajną modyfikacją jest to, że jak ktoś wie, na przykład, albo inaczej, nie wiem, kto, kto jest artystą, to po kolei się jest pytane są osoby, żeby mogły zdobyć te żetony Hitstera.
Mhm.
Natomiast no, ja pokazałem tę grę już, myślę, że spokojnie ze trzydziestu do trzydziestu pięciu osobom. Eee, I powiedziałbym, że trzydzieści dwie prawdopodobnie były, dobrze się bawiły, z tych trzydziestu dwóch pewnie z dziesięć kupiło swoją kopię. Więc uważam, że <laughs> bardzo dobry odsetek jak na, na grę imprezową.
I to jest bardzo dobry moment, żeby podsumować i stwierdzić, że według mnie <coughs> jest to jak najbardziej zasłużona nagroda w planszowej grze roku, bo jest to najbardziej imprezowa gra imprezowa od dawna, w jaką grałem.
O, nagroda zdecydowanie, no. Tak, i ona jest, powiem wam, że jest świetnie promowana właśnie. Już w Polsce widziałem na niektórych eventach fajną promocję, ale byłem na przykład w Niemczech i na Berlinconie jest to, on się dzieje w takich fajnych halach i masz tam knajpę, taką restaurację i możesz sobie pójść na, na zewnątrz z tym jedzeniem, które zakupisz i siąść sobie przy stoliczku i sobie jeść co tokolwiek sobie tam zakupiłeś. I jak promuje się Hitster? Stoją jakieś takie Volkswageny stare, stoi D J, jest to obklejony Hitsterem i puszcza te kawałki z Hitstera.
Mhm.
I wszyscy wiedzą, że właśnie słuchamy rzeczy z Hitstera. Super fajnie promowane. Zakładam, że na Pyrkonie czy na czymś taki Hitster właśnie zagraj z kartą jest, mógłby być świetnie promowany. Nie wiem, jak to tam y, będzie z polską edycją, co się z nią będzie działo, bo y, dystrybutor to dystrybutor głównie zabawkowy. Natomiast y, ja Wam bardzo polecam zagrać. To nie jest trudne, mi się wydaje, taką kopię gdzieś u kogoś złapać. E, Zagrajcie. A i też to jest, powiem w ten sposób, to jest też taki fajny, bezpieczny prezent. Jak chcesz komuś kupić grę, bo bardzo lubisz gry i chcesz kogoś zakochać w tych grach, a wiesz, że ta osoba absolutnie nie gra w gry, to Hitster może być takim wyborem bezpiecznym, bo raczej nikomu nie spieprzysz życia, że on powie, jak Pontewski, Pontewski <laughs> w swoim tym, że o drugiej w nocy wyciągasz tą planszówkę i każesz mi <laughs> nawalonemu czytać instrukcję, nie?
Mhm. Oczywiście.
<laughs> Nie wiem, czy widziałeś, widziałeś to?
Widziałem.
To tutaj o drugiej w nocy jesteś w stanie wy, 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 wyciągnąć Hitstera i powiedzieć zagrajmy i nawet z narąbanymi osobami zagrasz.
Hitster to jest ta gra planszowa, która nie kończy imprezy.
<laughs> Tak, tylko, tylko ją kontynuuję. Ja się rozgadałem, ty mało mówiłeś, ale może chcesz coś dodać.
Yy, <laughs> mnie też głos już siada i po- wydaje mi się, że powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć.
<laughs> Okej. Kończymy.
Bardzo polecam.
Bardzo polecam, mam dodatki, bardzo polecam. Zresztą słyszycie po naszym głosie, że i po emocjach, które są, że, że warto. Także e, jak już ktoś tam pisał w tym, na tym forum gier planszowych, że nie ma recenzji Hitstera, to my zrobiliśmy tę recenzję i, i już nie musicie więcej szukać.
O.
O Hitsterze mówi dla Was i Windziarz.
Ciuniek.
Czekamy na Wasze komentarze. Dzięki i do usłyszenia w następnym odcinku.